Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Bitcoin na niewielkich spadkach, ale może i też na wzrostach 69 150, to zależy, w jaki sposób na to patrzeć. Był wyświetlany na sferze w Las Vegas za 450 tysięcy dolarów za dobę. SP500 na lekkim podbiciu, indeks dolara na spadku. To są pozytywne znaki dla bitcoina krótkoterminowo. Moje automaty chwilowo na stratach, czy będą w zyskach w ciągu najbliższych dni, tak jak poprzednie? Donald Trump, jeżeli wygra, potencjalnie świeca w górę, jeżeli Kamala Harris wygra, potencjalnie świeca bitcoina w dół, przynajmniej tak obstawiają rynki, tak mówią traderzy i analitycy, a jak będzie w rzeczywistości? Trump 54% szans zwycięstwa według bookmacherów na Polymarkecie, a Kamala Harris na razie przegrywa. Większość traderów uważa, że bitcoin będzie w długim terminie rosnąć, choć w średnim terminie pojawiają się spekulacje dotyczące krótkoterminowych spadków, na przykład do poziomu 66 tysięcy. Traderzy, którzy analizują dane on-chain, wskazują na to, że jesteśmy prawdopodobnie przed bardzo mocnymi wzrostami, takimi jak były w 2020, 2021 czy w 2017. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, pamiętajcie, to jest kanał Julian Crypto. Również zwrócę uwagę, że nadal nie pojawiła się presja zakupowa na giełdach, a presję zakupową analizowałem na poprzednim materiale, koniecznie do niego zajrzyjcie, ponieważ jeżeli ona się pojawi, to będzie bardzo mocny znak na zakup bitcoina. Indeks CBR również nie wybija niskich poziomów, choć niedawno były wybijane, a w przeszłości, gdy były wybijane, to były właśnie te momenty dla bitcoina. Sami ocencie, czy to były pozytywne. Coraz więcej spekulacji jest na temat podwójnej obniżki stóp procentowych, choć na Chicago Mercantile Exchange na chwilę obecną zaledwie 0,1% szans na to jest, ale zawsze jest światełko w tunelu. A teraz altcoiny. Czy Mr. Beast finansował token Pepe? Pojawiają się takie spekulacje, oskarżenia. No i pojawiają się spekulacje dotyczące tak zwanego inside tradingu. Polkadot uruchamia Uniwersytet EasyA dla edukacji w zakresie blockchain. GMX uruchamia nowe rynki swapów wieczystych dla TIA USD oraz APT. Alchemy Pay uruchamia blockchain Layer 1 i rozszerza działalność w USA. ARPA nawiązuje współpracę z Bedrock w celu uruchomienia płynnego restakeowania bitcoina, a błąd przechowywania NFT Kungaia Awards Marblex spowoduje prawdopodobnie również straty, dalsze straty tego tokena MBX. Straty powodowane są również w związku z delistingami. Delisting tokena TOMI oraz PixFi na giełdzie Bybit.
Chwilę później, pomimo tego, że te tokeny, zwróćcie uwagę, cały czas spadają, cały czas są na spadkach, to i tak delistingi tokenów powodują jeszcze dalsze spadki, choć w przypadku PFX-u tutaj nie było spadków, ale w przypadku tokena Tomi już ponad 9% spadki w ostatnie 11 godzin. Ale nie wszystko spada. Coś niecoś rośnie, a konkretnie tokeny, które na przykład są listowane. Otóż Popcat oraz Bonk zyskują. Zyskują po informacji o tym, że Gemini będzie je listować. I teraz zobaczmy, jak zyskały. Bonk zyskał 4% w 7 godzin od informacji o listingu, a Popcat plus 6% w 5 godzin. Takie informacje są również dostępne na MaxData.app. Możecie otrzymywać informacje o listingach w sposób automatyczny. Wejdźcie na MaxData.app w publiczne alerty i tutaj skopiujcie informacje listingi poufne, listingi oficjalne, nieoficjalne oraz delistingi. I na chwilę obecną to tyle. Napiszcie, jak rozgrywacie Bitcoina w najbliższe dni. Przede wszystkim jak rozgrywacie wybory w Stanach Zjednoczonych, zwycięstwo Trumpa bądź Kamali, jak również obniżkę stóp procentowych oraz dodruk chiński, który zbliża się wielkimi krokami również 8 listopada, potencjalnie rozstrzygnięcie tej sprawy. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.